Cześć, Wojtek z TG Sokół. Dzisiaj chcieliśmy podzielić się wiedzą na temat tego, co kupić jako pierwsze słuchawki, czy jakąś kaburę, to z czym zacząć i od czego zacząć swoją przygodę. I żeby nie wytapiać czasu, przechodzimy od razu do tematu. Pierwsze co, jeżeli chodzi o ochronę słuchu, to są popularne stopery, często niedoceniane, dlatego że mogą służyć jako dodatkowa ochrona słuchu po prostu pod słuchawkami, wtedy naprawdę już nic nie słychać i możecie być spokojni o wasz słuch. Druga rzecz to jest taka, że stopery sprawdzają się przy strzelaniu z karabinów, gdzie słuchawki o wypukłym profilu niestety, ale nas uwierają i przeszkadzają w złożeniu się do strzału. Takimi słuchawkami na przykład są te peltory, które, jak widzicie, ten profil słuchawki no mają dosyć obły i niestety tutaj faktycznie one potrafią gdzieś tam przeszkadzać. Natomiast nikt nie powiedział, że nie można kupić sobie zwykłych, pasywnych słuchawek o mniejszym profilu. To akurat nie jest może najlepszy pomysł, ponieważ to są jakieś tam zwykłe, byle jakie słuchawki, dosyć tanie, których nie polecam, dlatego że to się szybko łamie i tak w zasadzie mam je, żeby pokazać tylko dlatego, czego nie kupować. Więc tego typu słuchawek nie kupujcie, natomiast możecie śmiało kupić wszystkie te, które są uważane za budowlane, natomiast mają właśnie mały ten profil, czy nawet peltory Bullseye 1 zdaje się, to są te najwęższe. I one też świetnie, świetnie robią robotę, a z drugiej strony w porównaniu do kołków, do stoperów, no nie wypadną Wam nagle gdzieś tam z ucha podczas strzału, także jeżeli chodzi o słuchawki, to polecałbym sobie kupić po prostu jedne zwykłe, pasywne, tanie słuchawki o takim płaskim profilu, tak żeby móc strzelać z nich wygodnie z karabinu, i drugie słuchawki aktywne, ale to o tym zaraz powiem. Tutaj mamy jeszcze też słuchawki aktywne, profil bym powiedział taki średni, natomiast jest to słuchawka Real Hunter Active, cokolwiek, chociaż no nie reklamuję tego ani <laughs> nikt nas tutaj nie lokuje. Słuchawki, powiem tak, spełniają swoją rolę, zasilane są na jakieś tam baterie, zwykłe takie paluszki typu 2xA i działają, natomiast są źle zaprojektowane, dlatego że umożliwiają przekręcenie słuchawki w taki sposób, że ten kabelek tutaj od nich się obkręca i ktoś, kto przychodzi na strzelnicę, to takie kabelki mi urywa. Zresztą włącznik do nich, jeżeli chodzi o ich funkcje aktywne, jest na zasadzie on-off, to znaczy, że trzeba pamiętać, żeby je wyłączyć. Nie ma tu czegoś takiego, że one się same wyłączą i te baterie po prostu siadają.
Inna rzecz, że no, wątpliwa jakość wykonania tego wszystkiego, zresztą jak spadną, to często się rozwalają. Tak jak mówię, największym problemem jest to, że te kabelki najzwyczajniej w świecie się przerywają, czy nawet od samego, tak jak tutaj widać, użytkowania już jest to naderwane, już to nie jest sprawne. Kosztowały koło stówy. Szczerze mówiąc, jeżeli to ma być coś na początek, chcecie zobaczyć, czy te aktywne faktycznie Wam są potrzebne, to można sobie kupić coś za stówkę, coś taniego. Natomiast liczcie się z tym, że one wytrzymają wasze domowe użytkowanie jakiś tam czas, ale pewnie trzeba się będzie z nimi kiedyś pożegnać, jak Wam spadną któryś raz z rzędu. Albo po prostu zapomnicie i przekręcicie je w ten sposób gdzieś tam, czy komuś dacie i ktoś to pociągnie i Wam urwie, tak? Jest to po prostu źle zaprojektowane, bo być może by działało, gdyby te kabelki po prostu były krótsze. Tak poza tym spełniają swoją funkcję. I tutaj wracamy do słuchawek aktywnych, które są ze mną chyba już 7-8 lat na strzelnicy i na różnych strzelnicach. I powiem tak, moje prywatne słuchawki Peltory ProTac 2 chyba już ich nie produkują, z tego co kojarzę. Jedyne co się stało, to z racji licznych upadków gdzieś tam popękały mi takie tutaj uchwyty na te gąbki, które znajdowały się na tych mikrofonach, potencjometrach, jak zwał, tak zwał. Natomiast one cały czas działają. Ta gąbka tutaj nie przeszkadza, że jej nie ma. I zauważcie, że przekrój tego samego kabla o czymś świadczy, to znaczy tego przewodu. To znaczy, że jest to zrobione po prostu w lepszej jakości, nie ma takiej opcji, że one się tu przekręcą i nam się tu zaczną obkręcać, że to urwiemy. Solidne wykonanie, no zresztą Peltor słynie z tego, że robi dobre rzeczy, dobre jakościowo i też fajna rzecz, to znaczy możliwość podłączenia się. Nie wiem, czy to jest szczególnie komuś potrzebne, ja szczerze mówiąc z tego jakoś nie korzystam, natomiast jest. Jeżeli chodzi o zasilanie, to też są dwa paluszki AA, natomiast one trzymają bardzo długo. Szczerze mówiąc, to wymieniam, jak sobie przypomnę, czyli powiedzmy raz do roku i wszystko gra i śmiga. Tym bardziej, że mają system taki, że same się wyłączą, gdy tego zapomnicie. Mają oczywiście regulację też tego, ile zbieramy dźwięku w tym aktywnym trybie. I jeżeli chodzi o tłumienie, ponieważ i sędziowałem na zawodach i często bywam na strzelnicy, to zależało mi po prostu na dobrej ochronie słuchu. Dlatego też wybrałem słuchawki o dobrym tłumieniu i dobrym tym współczynniku tłumienia. Dlatego też jak będziecie kupować, to możecie zwrócić na to uwagę, które w jaki sposób tłumią i o ile decybeli i tak dalej, i tak dalej. Także ogólnie Peltory takie tego typu polecam. Są też wersje Sport, tak one są właśnie z tym innym profilem, są bardziej obłe. Fajna rzecz, wiadomo, tutaj trzeba dać za nie już kilkaset złotych, natomiast ja osobiście polecam. I słuchawki, których akurat przy sobie nie mam, natomiast to jest MSA, to też bym polecał z racji na ich profil.
no, taktyczne wykorzystanie, o wiele prostsze niż tych takich o obłym profilu. I w zasadzie wszystkie MSA, no oczywiście najbardziej te wersja Pro X, tak, jeszcze do tego wkładki żelowe, to naprawdę robi robotę, jest wygodne. No i tam też płacicie za jakość, nie oszukujmy się, w razie co macie serwis, macie gwarancję. Dlatego jak zwykle cena jakoś tam definiuje jakość. Natomiast na początku zacząłbym od stoperów pasywnych słuchawek, ewentualnie tanich słuchawek aktywnych. No chyba że już wiecie, że na pewno będziecie wyrabiać pozwolenie, chodzić po strzelnicach, to naprawdę słuchawki kupcie sobie raz a porządnie, nie żałujcie, kupcie sobie aktywne Peltory czy MSA i to ułatwi Wam później życie, zaoszczędzi kosztów. Natomiast są też słuchawki aktywne, o których słyszałem i wiem, że robią dobrą robotę, to są Razory, które moi znajomi mają tutaj na strzelnicy i korzystają z nich. Tam też przekrój przewodu, jak i wykonanie jest niezłe, a kosztują chyba w granicach 400 czy tam 450 zł obecnie, także też mogę, myślę, polecić. To tak po prostu z doświadczenia, bo nikt mi tam za to przecież nie płaci i nie lokujemy tu produktów jakichś tam firm, tylko po prostu korzystamy na filmikach z tego, co mamy pod ręką i co nam służy w codziennej pracy. I chciałbym jeszcze dodać kwestię i omówić kwestię kabur. To znaczy są różne. I teraz wiadomo, mamy wewnętrzne, mamy zewnętrzne, takie z mocowaniem po prostu na szlufki, mamy na klipsy, w tym wypadku tak to wygląda. Zresztą no, kaburka hybrydowa, skóra Kydex. I mamy też kabury tego typu, które są zewnętrzne, obniżane na różnego rodzaju tutaj tych platformach i tak dalej, i tak dalej. Z różnym systemem zabezpieczeń. Ja natomiast powiem tak, jeżeli chcielibyście wybrać jakąś swoją pierwszą kaburę, to jak zwykle to musi być pod jakiś cel, czyli jeżeli kupujecie broń do tarczy, to kupcie broń do tarczy, jeżeli kupujecie kaburę na przykład do skrytego noszenia, to kupcie stricte do skrytego noszenia i nie idźcie w półśrodki, ponieważ jeżeli się obkupicie jak komandosi, a potem się okaże, że chcecie tą broń gdzieś nosić, no to pewnie ten sprzęt wam nie będzie pasował. I tutaj akurat jest prosty temat, mianowicie jeżeli chcecie mieć kaburę porządną, to kupcie kydeksową i tyle. Na polskim rynku jest dużo sklepów, które oferują wysokiej jakości produkty polskich producentów. Sam z takich zresztą korzystam. I tutaj tych kabur kydeksowych naprawdę jest multum do wyboru. Są oferty różnych sklepów marek, które możecie znaleźć po 5 sekundach w pisaniu w Google kabury kydeksowe i możecie nawet sobie zamówić do jakiejś swojej broni, która niekoniecznie jest bardzo popularna, tak jak do Glocka, gdzie kupicie to dosłownie gdzieś tam za każdym rogiem, nie? Taką kaburkę. Natomiast nie idźcie w półśrodki, w kabury Kabury uniwersalne, kabury tego typu, które no nie mają tej retencji, którą byśmy chcieli, żeby nie mają tej powtarzalności, prawda, że ta broń zawsze będzie w tym samym miejscu. To są kabury o tym przeznaczeniu takim bardziej, że tak powiem, jakimś tam wojskowym. Natomiast to jest bardziej do przenoszenia chyba, tak szczerze mówiąc, broni niż jakiegoś treningu czy używania jej na co dzień, bo szczerze mówiąc, no z jakiegoś mojego doświadczenia wynika, że może być to wręcz niebezpieczne, tak? Jakiś pasek wam się gdzieś zamota, będziecie mieli nabój w komorze, zahaczy to o spust, więc tego typu rzeczy nie polecam, szkoda kasy. Dobre, mówię, no do przenoszenia gdzieś tam na poligonie, ale na pewno nie do treningów na co dzień, na strzelnicy z jakiejś tam swojej broni, ponieważ kabura musi być dedykowana, nawet jeżeli mamy, tak jak w tym wypadku, kaburę do mojego canika z latarką, to też musi to być kabura tak wypieczona, że to ma być do tego pistoletu i z tą konkretną latarką, tak żeby była ta zapewniona retencja, jakość tego i bezpieczeństwo przede wszystkim, no bo tutaj za to głównie się płaci. Także jeśli chodzi o tematy kabur, to i tak pewnie tam przerobicie po swojemu, to znaczy jeżeli będzie wam jakaś potrzebna, to po prostu ją kupicie i tyle. Jak sprzedacie swoją broń, to pewnie z tą kaburą, potem będziecie musieli kupić nową. Na pewno można temat poszerzać, opowiadać o różnych możliwościach tam, nie wiem, przekaszania, ustawiania ich, kaburach hybrydowych, tego typu rzeczy. Natomiast na ogół, no to powiem tak, sprawdzony producent, bezpieczeństwo, czyli na pewno za to trzeba będzie zapłacić, ale warto. I po co wam to jest? Jeżeli chcecie z tego sobie trenować, latać i gdzieś tam mieć taką zewnętrzną, tak jak w tym wypadku kaburkę udową, no to fajnie, to kupcie i do tego tylko używajcie, nie? Natomiast później jakieś różne dziwne rzeźby, żeby z tego <laughs> zrobić kaburę do skrytego noszenia, to sobie nie wyobrażam i tego w takie tematy nie idźcie. I tak samo jeśli już jesteśmy przy temacie, no to kwestia jakichś ładownic, jest mnóstwo porównań różnych w internecie, gdzie porównują kabury kydeksowe do jakichś tam szmacianych, czy tam półkydeksowych, tak dalej, tak dalej. To mówię, no wszystko zależy, do czego wam to jest. Ja polecam kupić sobie zamiast na przykład 10 takich samych, to zawsze sobie lepiej kupić kilka różnych i potem dopiero podpatrzeć albo podpytać i zakupić po wcześniejszym rozeznaniu coś konkretnego, no bo szkoda kasy. Jeśli chodzi też o pasy strzeleckie, to tutaj mam akurat taki pasek z porządną klamrą i to akurat bym polecał sobie kupić od razu, ponieważ może Wam tak jak w tym wypadku służyć jako taki pas niejako wewnętrzny, bo tu mamy taką nakładkę na ten pas, może Wam służyć na co dzień. Fajna rzecz, kupiona też tak naprawdę raz na x czasu, to już zostanie u Was na lata, więc warto wydać te 2-3 stówki od razu, ale to zostanie, nie? To nie będziecie tego wymieniać co chwilę.
Ostatnia rzecz jeszcze tutaj to jest kwestia okularków. To są jakieś zwykłe okularki, ale atestowane, co ważne, które już tak jak sprawdzałem zatrzymują śrut, także sprawdzają się. I powiem tak, prosta rzecz bardzo, nie przeceniałbym jakoś na początku roli okularów za 500-600 zł, nie wiem czy jest Wam to potrzebne czy nie. Wiadomo, fajnie jest mieć opcję taką, że na przykład możecie wymienić sobie szkła na przyciemniane, albo na przykład jak ktoś ma swoje okulary, to że może sobie soczewkę wstawić. To są bardzo fajne rzeczy, ale indywidualne dosyć chyba. Więc najpierw bym skupił się na zakupie okularów, które po prostu są bezpieczne i atestowane, a następnie już dosyć tanie, bo to jest kilkadziesiąt złotych, a później bym szedł dalej, czyli szukał okularów, które przede wszystkim nie parują, są wygodne, są atestowane, no i może mają jakiś ekstra bajer jeszcze, tak? Albo nie wiem, dobrą gwarancję na przykład. Więc to jest kwestia już do poszukania, ale też na początku nie rodziłbym kosztów, na pewno koszty bym rodził na szkolenia, to znaczy jeżeli chcecie coś inwestować, to inwestujcie w szkolenia, a niekoniecznie w szpej, bo ilość godzin spędzonych na szkoleniu potem zaowocuje tym, że nie kupicie połowy niepotrzebnego sprzętu, który teraz Wam się wydaje, że jest niezbędny. Także pytajcie bardziej doświadczonych kolegów, swoich instruktorów, ludzi na strzelnicy, co tam mają, dlaczego to kupili. Jeżeli te odpowiedzi są sensowne, no to wtedy to sobie zapisujcie i szukajcie swojego sprzętu, który na pewno wykorzystacie. Dzięki, że chcieliście wysłuchać kilku słów ode mnie. Tutaj, tak jak już nieraz powiedziałem, wszystko jest poparte jakimś tam doświadczeniem i własnymi spostrzeżeniami na ten temat. Gdybyście chcieli, mieli jakieś pytania, to śmiało mogę coś podlinkować, podrzucić, wysłać. Możemy porozmawiać o tym sprzęcie, którego używamy tutaj albo którego wy używacie, chcecie się czymś tam podzielić, to śmiało, bo lubimy się dzielić wiedzą. Mam nadzieję, że dalej te filmiki będą się rozwijać i że wy też będziecie chcieli wziąć może w tym jakiś udział i przyjść pokazać swoje zabawki, swoje doświadczenie na naszych filmikach.